Jak to jest, że osoby słuchające muzyki indie to są największe nieroby i bumelanci i po prostu są najgorsi? I jak to jest, że metale wcale nie są agresywni, tak samo jak osoby słuchające hip-hopu czy rapu wcale nie mają takiej cechy, a stereotypowo można by było powiedzieć, że ta muzyka wzbudza agresję. U kogo wzbudza agresję? Chyba u kogoś, kto słucha sobie jakiegoś tam miałkiego, byle jakiego popu. No ale dobra, możemy sobie style muzyczne oceniać, ale jak to jest? Jak to jest, że za konkretnymi stylami stoi jakaś osobowość, jakieś tendencje, trendy? Dlaczego metale są bardziej zamknięci, introwertyczni, delikatni, mają wrażliwe serduszko? No porozmawiamy sobie o tych wszystkich stylach troszeczkę z większym luzem, bo mówimy o hip-hopie, country, rocku, metalu, indie, dance, disco, o popie, o muzyce klasycznej, o jazzie, bluesie, o tym wszystkim, ale też w świetle tego, jak wyglądają badania nad osobowością i jak można wykorzystać muzykę jako naprawdę potężne narzędzie do produktywności. A co jeszcze warto zrobić, to przestać odwlekać. Razem z moim kursem, moją książką i dostępem do grupy Mastermind, które są w bardzo atrakcyjnych pakietach z czasowymi obniżkami, zalinkowane w opisie. Gorąco polecam. Ja nazywam się Leszek Cibor, a ty oglądasz i słuchasz podcast Dobra Zmiana, miejsce, w którym zmieniamy się na lepsze, a dzisiaj mówimy o muzyce i osobowości, jaka za muzyką się kryje. Lecimy. Okej, więc co twoja muzyka może powiedzieć o tobie? Co twoja ulubiona muzyka może o tobie powiedzieć? Jeśli słuchasz jakiegoś zespołu albo słuchasz konkretnego gatunku, no to okazuje się, że można wywnioskować z tego dość trafnie pewne określone cechy osobowości. I okej, dzisiaj się trochę pobawimy. Potraktujcie ten odcinek podcastu znacznie lżej, bo badania na temat korelacji między muzyką a osobowością jest stosunkowo niewiele, na niedużych próbach. Nie ma ich na przestrzeni powiedzmy paru dekad, dziesiątek czy setek. Mówimy o 5, 6, 7 istotnych badaniach, które faktycznie mają jakieś znaczenie, ale pokazują kilka istotnych rzeczy. I dlaczego na przykład ci ludzie słuchający indie mają tyle negatywnych cech? W tych badaniach oczywiście. I gdy będę omawiał konkretne cechy i konkretne style, to też będę trochę wyjaśniał na temat metodologii, tego jak to się bada, jak patrzeć na własną osobowość, więc to wszystko sobie to poukładamy.
Więc zacznijmy od jakiegoś konkretnego stylu. Zacznijmy od chyba takiego mojego ulubionego, czy na którym wyrosłem, od rocka i metalu. Więc rock, metal. Jakie mamy charakterystyczne cechy ludzi słuchających rocka i metalu? Te tendencje, trendy. Delikatność, tak, delikatność, kreatywność i introwersja. Z takich wad, które gdzieś tam wskazano, badając ludzi, mówimy o niskiej samoocenie. Okej. Teraz każdy metal może się poklepać po plecach, powiedzieć to przez lata, dziesięciolecia. Rodzice wmawiali, że to agresywna muzyka, że muzyka wzbudza agresję. Okazuje się, że tego nie wykryto. To jest ciekawe. Ale jak w ogóle były wykonywane badania? Bo to jest po pierwsze dość istotne. Te badania, do których się odwołuję i które oczywiście tam będą zalinkowane w opisie, przebadano 36 tysięcy osób. Wyłoniono 104 gatunki muzyczne. Mogę się w nie wgryźć troszeczkę później, w te podgatunki, no bo przecież w rocku samym i w metalu mówimy o rocku progresywnym, o space rocku, o takim rocku klasycznym, o hard rocku, a gatunków metalu, od metalu symfonicznego przez black metal, przez death metal, przez heavy metal, przez viking metal, tysiąc innych rodzajów metalu. No i jeszcze co z ludźmi, którzy słuchają na przykład i metalu, i muzyki klasycznej, i muzyki filmowej, i muzyki elektronicznej, i muzyki takiej, siakiej, owakiej. Zaraz do tego dojdę, bo to jest ciekawe, bo dla wielu osób muzyka to jest dość istotne, pełni taką funkcję, dwie funkcje. Funkcję regulującą emocje i funkcję samoidentyfikacji. Czyli my się nie identyfikujemy z daną cechą osobowości, na przykład introwertykiem. Nie powiem, że jestem introwertykiem na przykład, tylko chętniej powiem, że jestem metalem. No nie? Ktoś by powiedział emo gotem na przykład. No i już wiemy, o kim mówimy. O osobie skrytej, zamkniętej osobie, która częściej lubi przebywać sama, czy powiedzmy ma jakieś określone preferencje co do, bardzo wyraźne preferencje co do osób, które ją otaczają. No i w tym badaniu zestawiono, zrobiono takie ciekawe arkusze, zestawiono właśnie te 36 tysięcy osób, przepuszczono przez te arkusze, które są oparte o tak zwaną Wielką Piątkę. No i czym jest ta Wielka Piątka? Jest to teoria osobowości, obecnie najlepiej przebadana. Ona jest akurat naprawdę świetnie przebadana. Mamy olbrzymią ilość danych, która mówi nam o tym, że teoria Wielkiej Piątki jest naprawdę nieźle sformułowana, dobrze oddaje nas, czyli jeśli wykonamy uczciwie dany test, to na tych 30 różnych składowych elementach, jakie są na Wielką Piątkę, schodzą takich małych subelementach, w tak zwanych jak to się mówi, inwentarzach, elementach inwentarza, no to wychodzi nam naprawdę niezły opis nas. No, więc metale. I teraz co zrobili w tym badaniu? Przepuścili ludzi przez tą wielką piątkę, jeszcze o niej troszeczkę powiem więcej. I wyłonili 10 takich kluczowych cech. I te 10 kluczowych cech to jest między innymi kreatywność, pracowitość, towarzyskość, delikatność, taki spokój odczuwany, bądź też lękliwość, konkretny wiek, wskazano konkretny wiek na konkretną płeć i na konkretny przychód. To wszystko w taki sposób podzielili. No i ja tylko wymieniam elementy naprawdę charakterystyczne w tym badaniu. I teraz no nie dajmy się zwariować, dlatego mówiłem o tym, żeby lekko do tego podejść, bo muzyka nie dyktuje wszystkiego. Wręcz jest na odwrót. To osobowość w tej kolejności, to osobowość będzie wskazywała na nasze preferencje. Chodźmy dalej. Hip-hop. O czym mówimy tutaj o hip-hopie? Co my tu mamy? Takie wyraźne cechy w hip-hopie. Wysoka samoocena osób, które słuchają i towarzyskość. A wady? No przede wszystkim brak zauważonej stereotypowej agresji. To żadna wada w sumie, ale nie dostrzeżono radykalnych wad, takich wyraźnych wskazań, rzeczy niepożądanych wśród osób słuchających hip-hopu, czy też rapu. No oczywiście znowu mamy cały szereg gatunków hip-hopu. No to teraz powiem jeszcze dwa słowa o tej Wielkiej Piątce. W ogóle o co chodzi. I jak możecie sobie myśleć o takiej matrycy swojej osobowości, jeśli tego nie znacie, bo Wielka Piątka, no, mamy 5 elementów kluczowych: neurotyczność, czyli jak radzę sobie z trudnościami, oś ekstrawersja, introwersja, potem oś doświadczania, czyli jaką mam otwartość na doświadczenia, potem oś ugodowości, czyli jak podchodzimy do ludzi konkretnie, i oś sumienności, czyli jak podchodzimy do obowiązków. I na tych osiach mamy ukrytych aż 30 różnych takich subskal, bo mówimy o skalach, nie mówimy o elementach, że coś jest albo go nie ma, tylko mówimy o skali, że jest wyraźne albo jest przeciwne coś. Czyli na przykład lęk. No nie? Mamy w neurotyczności, jak radzę sobie z trudnościami, mamy poziom lękliwości. Mamy niski poziom lękliwości albo bardzo wysoki poziom lękliwości i pomiędzy tym mamy całą skalę. No i tak się możemy badać. Ja akurat certyfikowałem się jako trener metody badania osobowości PersoIn, która jest właśnie oparta bezpośrednio o Wielką Piątkę i czerpie z tego inwentarza tych wszystkich poszczególnych elementów. I muszę wam przyznać, że jest to bardzo ciekawe odkrywać czy siebie, czy pracować konkretnie z ludźmi.
No więc hip-hop wygląda tak. A jeszcze powiem, jak to wygląda u nas w kraju za chwilę. No ale to chodźmy na kolejny gatunek. Pop. Pop, czyli muzyka środka, muzyka najczęściej słyszana w radiu czy w telewizji. Czasem pop jest lekko bardziej rockowy, czasem pop jest lekko bardziej disco-polowy albo w formie disco house, takiej muzyki bardziej elektronicznej, no ale mówimy o muzyce środka. Wyraźne elementy. Ekstrawersja, bardziej charakterystyczna, czyli chętny, częsty kontakt z ludźmi, prostolinijność, szczerość, pracowitość, wysoka samoocena. To są takie zalety, takie rzeczy pożądane, które wychodziły w tym badaniu. Wady: mało kreatywni i odczuwający dużo niepokoju. Ciekawe. Ale ciekawe, bo a propos tego niepokoju, jak sobie mówimy o Wielkiej Piątce i mówimy o osobowości, no to mamy takie rzadkie, bo rzadkie, ale robi się takie badania na różnych nacjach, powiedzmy takie badania przekrojowe konkretnej nacji. I są takie badania, zdaje się, z 2006, czyli już dość stare, dopiero niedługo po wejściu do Unii Europejskiej Polski, czy 2007, coś takiego. Badania właśnie, jak wypadamy w uśrednieniu na tych pięciu skalach. To jest bardzo ciekawe, bo idealne jest, jak jesteśmy 50-50, czyli 50 punktów mamy w tej całej metryce na danej skali. I teraz w neurotyczności Polska, jak wypadała wtedy, w neurotyczności, czyli jak radzimy sobie z trudnościami, jak dużo lęku odczuwamy, bądź mało, jak agresywnym jesteśmy społeczeństwem, jak depresyjnym jesteśmy społeczeństwem, jak impulsywnym jesteśmy społeczeństwem, nadwrażliwym, nieśmiałym. Te wszystkie składowe elementy gdzieś tam wchodzą i tą metrykę albo pompują w jedną stronę, albo w drugą. No i neurotyczności jesteśmy bardzo wysocy. Aż 58. To jest wysokie odchylenie od standardu. To znaczy, że stoimy wysoko na lękach depresyjności, co <laughs> spośród takich normalnych spostrzeżeń nie dziwi. Ale nie dziwi też to, że jesteśmy nisko na ekstrawersji. 47,2, czyli w stronę introwersji trochę się skłaniamy. A skoro skłaniamy się trochę w introwersji i jesteśmy dość wysoko na neurotyczności, to muzyka dla nas, Polaków, naturalnie jakby mamy tą większą tendencję do regulowania emocji muzyką, bo introwersja i neurotyczność, to silne odczuwanie tych emocji, niższa otwartość, 46,5, jesteśmy na otwartości, czyli też ta otwartość na doświadczenia, to takie trochę zamknięcie się, trudności z radzeniem sobie z doświadczeniem, czyli niższa wyobraźnia, wysokie poczucie estetyki, dużo emocji. Potem ugodowość, czyli jak podchodzimy do ludzi, czy im ufamy, czy jesteśmy szczerzy, altruistyczni, ustępliwi, czy skromni. I też jest dość niska i to w tym momencie mamy mniej zaufania. To wskazuje, to są takie ogólne trendy. Mniej zaufania, mniej altruizmu, więcej egocentryzmu, no i sumienność. Też nisko, 46,8, czyli jak podchodzimy do obowiązków, jak cenimy własne kompetencje, to jest też samoocena w pewien sposób się tutaj wyraża. No i co? Niska samoocena, niska ugodowość, mała otwartość, lekka introwersja i wysoka neurotyczność, wysokie poczucie lęku. No to nam daje po prostu idealny, idealny kraj, żeby promować muzykę typu metal. No właśnie. Czy hip-hop? Trochę mniej, ale już, uwaga, wskakuje nam muzyka indie. No właśnie, dlaczego muzyka indie jest najgorsza? W tym badaniu było dużo wskazań negatywnych na muzykę indie. No bo indie z takich zalet, czy takich wyrazistych cech introwersja, intelektualiści, kreatywni, ale mało pracowici, bardzo delikatni, podatni na takie, wrażliwi na emocje, pasywni, pełni lęków, z niską samooceną. Fajny kraj na promowanie muzyki indie. Więc pytanie, skąd się u nas w kraju bierze na przykład, bo chodźmy do następnego gatunku, popularność gatunku disco i dance disco też zostało przebadane, no bo tutaj mamy za to osoby, które dość wyraźnie wykazują wyższą asertywność, wyższą towarzyskość, wyższą otwartość na doświadczenia, no z takich wad niepożądanych rzeczy charakterystycznych, no są to osoby mało delikatne. No nie? I to skąd ta popularność u nas disco? Wiadomo, że to takie jedno badanie nie przesądza wszystkiego i też muzyka w relacji do naszej osobowości nie przesądza tego, jakie będziemy mieli preferencje, oczywiście. To jest jasne. I też w ramach danych gatunków mamy określone podziałki, ale zatrzymajmy się na sekundkę. Zostawmy jeszcze muzykę klasyczną, jazz, blues, country sobie jeszcze zostawmy. Zaraz do tego wrócę, bo to nie jest jedyne badanie na temat muzyki. Pomówiliśmy o osobowości, ale wspomniałem wcześniej o regulacji emocji. No to jest ciekawe, bo Są fajne badania, które również zestawiają nas z tą wielką piątką i mówią nam o ekstrawersji. Teraz ludzie bardziej ekstrawertyczni, bo teraz pamiętajcie, na osi ekstrawersji mamy coś takiego, że jak mamy oś, no to mamy skrajnego ekstrawertyka, skrajnego introwertyka, no a pomiędzy są te skale trochę bardziej wyluzowane, a pośrodku jest ambiwertyk, czyli ktoś, kto na przykład mniej więcej ja jestem ambiwertykiem. Mam tą preferencję i mam tą preferencję, mam cechy z tej strony, mam cechy z tej strony. Zrobiłem sobie zresztą badanie osobowości i mniej więcej tak to u mnie wygląda. <clears throat> Natomiast to też mi daje najwięcej możliwości muzycznych, tak? Najwięcej preferencji muzycznych, najszerszych preferencji muzycznych. Ci, którzy znają Dead Can Dance, wiedzą, że na przykład Dead Can Dance to czerpią z różnych stylów, z różnych gatunków. To jest bardzo wszechstronna muzyka. Właśnie, jaka? Ekstrawertycy preferowali mocną linię basu, mocną linię rytmiczną, rytmiczne uderzenia, łupaninę. Ekstrawertycy mieli takie tendencje. Ludzie kreatywni natomiast lgnęli bardziej do muzyki skomplikowanej, typu jazz, typu muzyka klasyczna, czy stylów takich wymieszanych, jak na przykład rock progresywny, gdzie ta muzyka potrafi być naprawdę super skomplikowana. Więc to też jest ciekawe badanie, będę linkował poniżej. No ale właśnie, muzyka też wpływa w to, w jaki sposób przetwarzamy informacje. To znaczy, mamy takie dwa style reagowania. Mamy styl empatyzowania, empatyzujący, czyli my odczytujemy, jak zareagować na sytuację, zadajemy sobie to pytanie, odczytujemy otoczenie, co się dzieje, w jakim nastroju są inni, czego od nas mogą oczekiwać i się do tego dostosowujemy, do danej sytuacji. I mamy ludzi, którzy mają styl reagowania systemowy, czyli zadają sobie pytanie, jak mam zareagować w danej sytuacji i odpowiadają sobie, jak powinno to wyglądać, jak powinniśmy reagować. I teraz to jest ciekawe, bo zerknę sobie, mam tutaj dużo, dużo notatek. Ludzie z empatyzującym stylem preferowali muzykę łagodną, współczesną, bogatą w emocje i wywołującą wiele emocji. Indie rock, folk, tego typu wariacje. Typowa dla artystów czy twórców. Oczywiście to nie jest jakaś niespodzianka, to jest pewne powielenie stereotypów, ale ciekawe, że ktoś to bada i wiedząc to o sobie, Możesz stwierdzić, no dobra, to ja mam sposób podejmowania decyzji empatyzujący. I teraz odwróćmy to. Mamy ludzi z systemowym stylem, którzy preferowali złożoną muzykę, takie wręcz muzykę rytmiczną, matematyczną, ale właśnie muzykę skomplikowaną, taką jak klasyczną, jazz, muzykę z wyraźnym tempem, z wyraźnym rytmem, muzykę intensywną, często podnoszącą ciśnienie, czasem wesołą, właśnie niekoniecznie wzbudzającą silne fale emocji, tylko muzykę dodającą takiego wigoru, energii czy pewności siebie. No więc to, jakie jeszcze gatunki mi zostały? No to chodźmy na country. Country, ludzie pracowici, konserwatywni, towarzyscy, emocjonalnie stabilni. To jest ciekawe, bo jest dużo piosenek country jest o miłości i właśnie częściej preferują ludzie stabilni emocjonalnie, bo country, słuchanie muzyki o miłości często wywołuje silne emocje. Przez to ludzie, którzy normalnie country nie słuchają, będą tylko go słuchali, tylko w stanie właśnie, kiedy chcą regulować sobie emocje, a ludzie, którzy na co dzień słuchają country, właśnie te emocje mają ustatkowane, po prostu dla nich to są miłe, miłe, przyjemne opowieści, więc ta emocjonalna stabilność się tutaj pojawia. Pewne rzeczy niepożądane, no to mało otwarci na doświadczenia. A jak sobie popatrzymy na muzykę klasyczną, jako szeroką kategorię, to mamy takie elementy charakterystyczne jak introwersja, bardzo wyluzowani, czyli nisko lękliwi, osoby kreatywne z wysoką samooceną. Zostawmy jazz i blues na koniec, bo jeszcze warto powiedzieć odnośnie, jakby tych badań jest kilka i przynoszą różne ciekawe wnioski, ale te wnioski nie są definitywne. Natomiast muzyka, i to sobie zapamiętaj, muzyka podnosi wydajność. To znaczy dzięki użyciu muzyki ty jesteś w stanie uzyskać lepszy stopień skupienia. YouTube akurat jest świetnym narzędziem pod tym względem, bo jest wiele playlist parogodzinnych z różnego rodzaju składankami, prostymi listami muzyki. Ja często z nich korzystam. Często korzystam na przykład z muzyki, jakiś tam ambient, kosmiczny ambient, postapokaliptyczny, jakiś mroczny ambient czy coś, ale to jest taka muzyka, gdzie muzyka tła, gdzie te elementy są niewyraźne, są jakieś charakterystyczne, ale przeciągnięte melodie, to wszystko idzie długo. Nie trzeba się martwić, że nam się nagle zmieni styl, coś nam się namiesza po drodze, że to wszystko idzie sobie przez godzinę, albo jakiś tam soundtrack z jakiegoś jednego filmu, ale na przykład tam kilka utworów zapętlonych w jakiś fajny, ciekawy sposób. Są nawet fajne, fajne soundtracki z tego, Z Ostatniego Samuraja, które są jakoś delikatnie przetworzone, trochę inaczej poukładane, albo z Królestwa Niebieskiego, jak lubicie taką muzykę, też są bardzo fajne playlisty. No, tych playlist mam 1 500 000, bo w zależności od nastroju ja sobie reguluję, ja akurat reguluję konkretnie często swoje emocje właśnie muzyką i pomagam sobie tym, żeby wejść w naprawdę wysoki stopień skupienia tego typu playlistami. Na Spotify też sobie tych playlist sporo poukładałem. Gorąco do tego zachęcam, bo muzyka podnosi wydajność. To jest ciekawe, bo akurat Spotify wydało swoje Wrapped, czyli podsumowanie danego roku i określiło, że ja rano słucham muzyki wysokoenergetycznej, a w południe słucham muzyki właśnie takiej wyciszonej, ambientowej. I to się by zgadzało. Zawsze rano sobie puszczam jakąś fajną muzykę, taką wyrazistą, a potem dobra, no to pora zacząć pracować i pach, wchodzę w znane mi tematy, czyli jakby też staram się znacząco nie eksperymentować z poszukiwaniem muzyki, tylko wchodzę w znany mi temat, temat, który lubię, temat, który jest w jakiś tam sposób przewidywalny i wchodzę w taką 3-godzinną na przykład strefę wyraźnej pracy. To jest bardzo przyjemne uczucie. No bo druga rzecz, to też badania na to wskazują, muzyka pobudza wyobraźnię i pobudza kreatywność. Jeśli szukasz jakichś rozwiązań, to jest, pracujesz kreatywnie, to to jest świetne, świetne rozwiązanie. No i regulowanie tych emocji to już ta trzecia rzecz, o której wspomniałem kilkukrotnie, ale warto o tym pamiętać. Warto o tym pamiętać, żeby też nie przesadzić w drugą stronę. Jeśli mamy trudny moment w życiu, to muzyka czasem my lgniemy, my czasem chcemy wręcz odtwarzać, bo odtwarzamy pewne emocje i przeżywamy je. Muzyka nam pomaga wypuścić z siebie pewne emocje, uwydatnić je, uwypuklić, pobyć z nimi jeszcze trochę, po to, żeby się z nimi pożegnać. Tylko jest jeden problem. <laughs> Problem jest taki, że my czasem sobie skorelujemy jakiś konkretny jeden utwór z konkretną jedną sytuacją i ten utwór się pojawi znikąd i nagle my dostaniemy jak w twarz w jakiejś tam losowej sytuacji, dostaniemy jakąś naprawdę ostrą, emocjonalną sceną, bo przeżywaliśmy przy tym utworze coś naprawdę trudnego. Ja tak miałem akurat z paroma na przykład utworami Dead Can Dance, z paroma innymi utworami, gdzie jako nastolatek przeżywałem jedno przy utworach, nie znając zupełnie teledysków, mając to tylko na kasecie, jeszcze wtedy na kasetach, a gdy na przykład, gdy już wszedł internet i zobaczyłem, że do tych niektórych utworów są teledyski, to te teledyski zupełnie nie zgadzały się z moim wyobrażeniem, zupełnie inne emocje oddawały i miałem takie, Kurczę, inaczej to sobie wyobrażałem. Przeżywałem pewien dysonans. Oczywiście taki radosny, bo to nadal jest muzyka, którą uwielbiam, którą kocham. Natomiast bardzo silnie można sobie zepsuć jakiś fajny utwór, korelując go z jakąś bardzo wyraźną emocją. Natomiast faktycznie utwory mogą pomagać przeżyć odpowiednio daną emocję, ale można też trochę przesadzić. Można też spróbować sobie zrobić jakieś takie odcięcie, higienę od konkretnych utworów. No ale ze mną soundtracki filmowe, to jest rzecz, która, czy czasem soundtracki do gier, które są świetne, potrafią ze mną przez lata, lata wędrować. I do tej pory Spotify mi wypomina, że Jeremy Soule, czyli autor muzyki między innymi do Skyrima, do Obliviona, też miał swoją płytę, jest jednym z moich ulubionych autorów, a czy ja wiem, czy jest moim ulubionym autorem, ale jednym z najczęściej puszczanych w takich właśnie długich sesjach, gdzie sobie po prostu pracuję. No i co, zostawiliśmy Just Blues na koniec. Charakterystyczne cechy ludzi słuchających tego rodzaju muzyki: ekstrawertycy z wysoką oceną, bardzo kreatywni, inteligentni i też wyluzowani, czyli nie odczuwający zbyt wielu lęków. I wiekowo też możecie sobie to w jakiś tam sposób trochę skorelować, że ludzie słuchający muzyki klasycznej czy jazz, blues jednak są odrobinkę starszymi odbiorcami, natomiast i tak samo muzykę country, muzyka indie przyciąga ludzi w średnim, zróżnicowanym wieku, tak samo hip-hop, pop, cały zakres wiekowy, ale przede wszystkim ludzi młodszych, rock metal też cały zakres przyciąga ludzi. Tam też była jeszcze majętność, ale myślę, że nie będę się w to wgłębiał, bo się okaże, że ludzie na przykład słuchający muzyki indie są zarówno najbogatsi, jak i najbiedniejsi, ale to już nie róbmy aż takich klasistowskich podziałów, bo nie w tym rzecz. Natomiast co ważne, żeby sobie zapamiętać, to to, że twoja osobowość w pewien sposób dyktuje twoje preferencje, a co ważne, możesz muzyki użyć też jako ważne, jako istotne narzędzie do regulowania swoich emocji. I to jest chyba najważniejsza rzecz w ogóle, najważniejsze odkrycie, jakie ja kiedyś dokonałem w sprawie emocji. No i mam nadzieję, że temat połączenia osobowości z muzyką jest dla ciebie istotny i jest dla ciebie pomocny. I cieszysz się z tego, że taki akurat gatunek muzyki lubisz i że on w jakiś tam sposób wiąże się z tobą i lepiej nawet może opisywać twoją osobowość niż takie trochę bardziej suche, opisowe testy. No. To ja dziękuję za twoją uwagę i słyszymy się w następnym podcaście. Cześć.